Co pan sądzi na temat pomysłu pana Jarosława Kaczyńskiego, aby znowelizować budżet i więcej pieniędzy przekazać poszkodowanym w powodzi tegorocznej?
Żeby znowelizować budżet i w ogóle rozmawiać o nowelizacji budżetu, trzeba oszacować straty. To od tego powinniśmy zacząć, no bo trudno mówić, jakie pieniądze przeznaczyć, kiedy jeszcze nie wiemy, jakie straty ponieśliśmy. Wiemy, że na pewno są ogromne. Całe to myślenie o finansowaniu powinno iść dwutorowo. Pierwsze, szybka, sprawna, rzetelna i pozbawiona biurokracji pomoc ludziom bezpośrednio dotkniętym powodzią. I chciałbym, żeby to się działo sprawnie. Do tego nie potrzeba nowelizacji budżetu. Druga zaś sprawa to wyciągnięcie wniosków na przyszłość, czyli zaprojektowanie całego planu przeciwpowodziowego, do którego zmusza nas dyrektywa Unii Europejskiej. My do 2015 roku musimy mieć przygotowany plan przeciwpowodziowy, do 2013 roku musimy mieć zrobioną mapę zagrożeń i to kosztuje, to musi kosztować i tutaj musimy wyciągać wnioski i chronić ludzi przed tym, co ich spotkało i spotykało ich wiele lat wcześniej. W związku z tym nowelizacja budżetu być może tak, ale na pewno dopiero po oszacowaniu pełnym strat.